Zielony Ład to jest wielkie wyzwanie niewątpliwie, bo to jest szansa na nowoczesność, na innowacje, na postęp, no ale również wielka inwestycja, wielkie wydatki. Potrzeby są gigantyczne. Szacuje się, że transformacja energetyczna, a tak mówiąc prostszym językiem rewolucja energetyczna, to jest, są potrzeby rzędu około jednego biliona złotych w Polsce. Przecież wiadomo, że to nie będą wyłącznie środki pochodzące z zewnątrz. Będziemy musieli sami jako naród, społeczeństwo, budżet te pieniądze znaleźć. A więc trzeba to robić w sposób zdecydowany, bo musimy w tym kierunku podążać. Ta niskoemisyjność, myśmy jako P K N Orlen to zadeklarowali w naszej strategii, że do dwa tysiące trzydziestego zmniejszymy tą emisyjność o dwadzieścia procent, a w energetyce aż o trzydzieści trzy procent. I żeby to osiągnąć, my sami musimy zainwestować z własnych środków dwadzieścia pięć miliardów złotych, a więc niebagatelna kwota. To pokazuje, jakie wyzwania stoją przed polskimi firmami, przed systemami energetycznymi. My jako P K N Orlen tworzymy koncern multienergetyczny, bo mamy pełną świadomość, że taki duży podmiot, który będzie miał, który będzie się składał z P G N I G u, z Lotosu, z P K N Orlen, będzie miał przychody około dwustu miliardów złotych w skali roku, a zysk operacyjny około dwudziestu miliardów złotych. To już będzie podmiot w Europie się liczący. Jego pozycja negocjacyjna będzie zupełnie inna niż dotychczas. Nie będzie rozgrywany przez sprzedających nam paliwa kopalne, prawda? Więc jesteśmy przekonani o słuszności tego kierunku.
Jeśli wprowadzi się dobre rozwiązania prawne, stabilne prawo, to pieniędzy jest aż nadto i ja głęboko wierzę, jestem orędownikiem energii odnawialnej już od połowy lat dziewięćdziesiątych i wierzę, że Polska swój cel, że tak powiem, zeroemisyjności osiągnie zdecydowanie wcześniej niż w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. W mojej ocenie najbliższe dwadzieścia lat możemy to osiągnąć pod warunkiem, że po pierwsze będzie stabilne prawo, po drugie zgoda.
W tym zakresie wszystkie partie powinny zgodzić się na skonstruowanie programu, koncepcji, która powinna być realizowana przez kolejne rządy, niezależnie która opcja polityczna wygra wybory. Odchodzimy od źródeł kopalnianych, szczególnie od węgla i taka jest decyzja całej Europy. Na to nie będzie środków w Unii Europejskiej. Szkoda marnować w Polsce, a jeszcze głupsze byłoby importowanie węgla z Rosji. Więc musimy iść tym samym krokiem, który idzie cała Europa i świat, a więc walka ze zmianami klimatycznymi, energia odnawialna, energia oparta na gazie jako pewnym pomoście. Ale na końcu to będzie oczywiście energia elektryczna i przede wszystkim pochodząca ze źródeł odnawialnych. Ale to jest oczywiście plan na najbliższe dwadzieścia trzydzieści lat i dlatego powinniśmy się do tego porozumieć.